Czy mm, na przykład jako osoba niebinarna mógłbym zmienić imię prawnie? Bo to na przykład nawet w dzisiejszych czasach wcale nie było aż tak proste. Udało mi się to zrobić w dwa tysiące piętnastym, dziesięć lat temu. Zmieniłem na Anę, które jest w grenlandzkim męskim imieniem, a w baskijskim żeńskim. I bardzo mi to dużo radości sprawiło. Jakby to wyglądało w tym trzydziestym, którym jesteśmy? trzydziestym piątym.
W trzydziestym piątym.
Mm?
W Berlinie jest tak, była taka opcja, która jest kompletnie w Polsce też historycznie nierozpoznana. I to jest początek lat dwudziestych, zgodnie też z decyzją Ministerstwa Sprawiedliwości jest możliwość zmiany imienia na tak zwane imiona dyrektywne. Czyli jest lista imion, które są uznane przez państwo.
Mhm.
Zobacz, zupełnie inna też, tak a propos tego, co mówiłam wcześniej o Polsce, zupełnie inny w ogóle system działania.
Aha.
Wszystko jest jakby podbite przez państwo, musi być w prawie. E, czyli jest lista imion dyrektywnych uznanych przez państwo za neutralne. Alex, Toni, Gert, Gert przez D, przez T. No i można, jak się, jeżeli się rozpoczyna tę procedurę jako osoba niebinarna, czy mówiąc tamtym językiem, osoba, która mówi o sobie transwestyta, na pierwszy rzut oka jest wszystko super.
Mhm.
Wszystko jest legalne, państwo się zgadza, państwo kontroluje.
Mhm.
No właśnie, państwo kontroluje.
Mhm.
Czyli tak, zostają kartoteki, no bo to jest cała procedura, wszystkie papiery, biurokracja potężna na daną osobę, plus wracając nawet do samej idei imienia dyrektywnego.
Mhm.
Zobacz, jak to szybko działa. Nagle Toni, ja tak dzisiaj szukam, nie?
Mhm.
Jest tym, dokładnie, Gert, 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 Alex i tak dalej, i tak dalej.
Już wiemy, kim jest Toni. Mhm.
Czyli nagle to twoje imię zaczyna być twoją stygmą.
Mhm.
No i to jest też niestety doświadczenie później czasów y, nazistowskich.